Twierdza Warszawa natomiast ma tutaj, moim zdaniem, teraz swoje pięć minut. Ten najlepszy okres w ogóle w historii tego obiektu. Wojsko już wyszło, Agencja Mienia Wojskowego już też generalnie no, opuściła z dnia na dzień większość tych obiektów. Część z nich jest w stanie beznadziejnym, to trzeba sobie od razu powiedzieć, ale z drugiej strony jest świadomość tego, żeby je ratować rzeczywiście i zaraz zobaczymy, moim zdaniem, przykładowy model tego, jak można doskonale dzisiaj dokonać renowacji. Stoimy już tutaj przy fosie Fortu P, bo tak przecież nazywał się rosyjski fort Parysów, zbudowany w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt. No i generalnie należy powiedzieć coś na temat samej genezy twierdzy Warszawa. Miasto oczywiście srodze ukarane po powstaniu styczniowym staje się oczywiście takim symbolem, można powiedzieć, z jednej strony biernego oporu, tragedii, a jednocześnie bardzo, można powiedzieć, przyspieszającej, nabierającej tempa rusyfikacji. Można powiedzieć, że do końca powstania listopadowego bardzo niewielu Rosjan w ogóle mieszka w Królestwie Polskim i można powiedzieć, tutaj garnizony są bardzo niewielkie. Po powstaniu listopadowym to zaczyna narastać, pojawiają się pierwsze cmentarze rosyjskich żołnierzy poległych w powstaniu listopadowym, a po powstaniu styczniowym rozpoczyna się już proces rzeczywiście no, tworzenia z Polski, z Królestwa Polskiego owego słynnego prywislańskiego kraju. Wszystko tutaj, jak widzimy, zostało tak naprawdę współcześnie wykonane, właśnie między dwa tysiące drugim i dwa tysiące piątym rokiem. Nieźle tutaj rzeczywiście oddano stromość skarpy wału zewnętrz-, wewnętrznego, czyli wału artyleryjskiego, a tak naprawdę to był wał piechoty właśnie, wał niższy. Artyleria oczywiście miała mieć większy zasięg ostrzału i po prostu wspierać pierwszą linię tutaj, taką ławkę strzelecką piechoty. No, całe oczywiście założenie miało przede wszystkim, jak już mówiłem, raczej odpierać ataki niezbyt dobrze uzbrojonych polskich powstańców, dlatego właśnie nie, nie zabezpieczono tutaj, nie stworzono specjalnych betonowych interwałów, nie dodano, nie wycofano w ogóle artylerii z, z, z wałów i też fort zupełnie nie, pod, nie poddał się z całej takiej, można powiedzieć, modernizacji, która dotyczyła innych fortów. Twierdza Warszawa jest symbolem marnotrawstwa, takim naprawdę niewyobrażalnego marnotrawstwa. Tutaj było co najmniej dwadzieścia jeden, można powiedzieć, ton złota <laughs> dosłownie wydanego, miliony rubli dosłownie na całą tą gigantyczną konstrukcję, która w dziewięćset piątym roku odegrała jakąś rolę. Nikt nie wie jaką do końca, bo walki w końcu w Warszawie no, raczej toczyły się w niewielu miejscach, ale na pewno stan zagrożenia wojennego był. Po dziewięćset piątym roku klęska w wojnie z Japonią powoduje, iż państwo rosyjskie musi na gwałt nadrabiać swój nadwątlony prestiż mocarstwowy. Teraz marynarka wojenna będzie się przede wszystkim liczyć. Wydanie więc pieniędzy na marynarkę powoduje, iż zupełnie zmienia się także koncepcja obrony Królestwa Polskiego. Każdy, kto patrzy na granicę ówczesną Rosji, widzi, że Polska była tym takim występem, wybrzuszeniem w stronę Niemiec oczywiście. I naturalnym, można powiedzieć, pomysłem było obronić Rosję tutaj, jeszcze na nierosyjskiej ziemi, właśnie na polskiej, ustanowić taki bufor na wypadek rozpoczętej wojny. O wojnie się teraz więcej mówiło. Zagrożenia wojenne wciąż, jak można powiedzieć, Współgrało z takim poczuciem potęgi Imperium Romanowych, tego, że nikt nie śmie nawet podjąć ręki na wszechrosyjskie cesarstwo. Ale cała ta oczywiście sytuacja doprowadziła w końcu do wybuchu w dziewięćset czternastym roku. Wcześniej minister wojny rosyjski Władimir Suchomlinow całkowicie zrywa z dotychczasowym planem Obruczewa Kuropatkina, który to plan zakładał właśnie, można powiedzieć, obronę Rosji tu, na polskiej ziemi. Suchomlinow założył, dobra, tracimy Polskę, po co nam to? Wycofujemy się na linii Bugu, tam do, dokończamy olbrzymią mobilizację, no przecież armia rosyjska nie zmobilizuje się w pięć minut i uderzamy wtedy już masow-, zmasowanym armią. Na terenie polskiej ziemi miał się odbyć ten Armageddon, czyli ta gigantyczna, decydująca bitwa, w której Imperium Romanowych no, ostatecznie rozwala germańskich najeźdźców i tutaj osiąga największy sukces, który ma się prze-, przy, przyoblec w zjednoczenie ziem polskich pod Imperium Rosyjskim i przesunięcie granicy Polski gdzie? Na Odrę oczywiście, znaczy Polski, Królestwa Polskiego, Przywiślańskiego kraju. Granica z dziewięćset piętnastego roku jest dokładnie prawie tą samą granicą, którą w dziewięćset czterdziestym piątym roku zrealizowano. Także rzeczywiście pewien powrót do tamtego pomysłu. Twierdza Warszawa jest natomiast powoli opuszczana, wycofywane są i niszczone swego różnego rodzaju oczywiście obiekty metalowe. W fosach znajdowały się specjalne takie betonowe podstawy, fundamenty, w których tkwiły metalowe płoty, tak zwane przeszkody Oszczewskiego Kruglika, coś w rodzaju takich składanych płotów. Rosyjski wynalazek, później zastąpiony już przez amerykański pomysł, czyli drut kolczasty. Do tego momentu jeszcze drutu kolczastego nie ma. To amerykańscy rolnicy oczywiście, no, dla zabezpieczenia stad krów wymyślają właśnie ten rodzaj fortyfikacji, ten, ten rodzaj zabezpieczenia, który masowo przyjmie się w wojskach europejskich i w czasie pierwszej wojny światowej będzie produkowany w milionach ton na wszystkich frontach. No, największe pieniądze na wojnie zrobią właśnie producenci drutu kolczastego. Tutaj wycofujemy więc bramy, niszczymy żelastwo. W dziewięćset jedenastym roku car zatwierdza ukaz o likwidacji twierdzy, na którą sam wydał miliony. Co prawda nie będzie to likwidacja wszystkich fortów. Fort Mod-, forty modlińskie zostaną jednak zachowane. Idea będzie taka, że tamtejsi Rosjanie broniący Modlina mają Nowogeorgiewska oczywiście w owym czasie, mają pełnić rolę takich Spartan po prostu, takich, takich jakby żołnierzy Leonidasa, którzy mają odeprzeć pierwszy atak wroga, utrzymać się aż do momentu powrotu towarzyszy z Zabuga. No jak zobaczymy, twierdza Modlin też nie spełniła specjalnie swoich jakby tutaj pokładanych w niej nadziei. Dla warszawiaków co jest istotne? Istotny jest dzień jedenastego sierpnia dziewięćset jedenastego roku, kiedy Kurier Warszawski nareszcie pisze o zniesieniu ograniczeń zabudowy fortecznej, likwidacji esplanad fortecznych, wysadzeniu w powietrze obiektów i nareszcie odetchnięciu tego zmaltretowanego miasta, które jest przyduszone, nieprawdopodobnie przeludnione i które potrzebuje czego? Przestrzeni. Przede wszystkim przestrzeni, a na północ i na za wschód nie może się rozwijać zupełnie. Tam jest po prostu baner rosyjskiej armii.
dziewięćset, mimo wszystko, więc Polacy zaczynają tutaj no, bliżej się przyglądać. Do, do Warszawy dochodzą odgłosy gigantycznych detonacji. Ilość trotylu, jakie Rosjanie wykorzystali dla niszczenia fortów, jest niewyobrażalna. Tylko dwa forty, Sadyba i Czerniaków, to było dwadzieścia jeden ton trotylu. Wysadzano je razem z ziemnymi powłokami, więc już nie bawiono się w specjalne machanie łopatą. No, można wyobrazić sobie takie lokalne trzęsienia ziemi, które spowodowały te gigantyczne eksplozje. No i widać, jak traktowano miasto. No powiedzmy sobie szczerze, no, to było zagrożenie dla domów, było zagrożenie dla ludzi. W dziewięćset trzynastym roku nagle wstrzymano niszczenie. Ludzie nagle znów nie mogli o tym mówić. Z gazet zniknęły artykuły. I Rosja co robi? Powraca do idei wykorzystania fortów, które sama zburzyła. Absurd jest nieprawdopodobny, a jednak to się dzieje naprawdę. Fort Bema natomiast nie został tak do końca przygotowany do zniszczenia. Tutaj jakby na, zostawiano go jakby na deser. W czasie pierwszy, po wybuchu pierwszej wojny światowej twierdzy zniszczonej, można powiedzieć, forty zniszczonej twierdzy Warszawa jednak, można powiedzieć, zostaną obsadzone wojskiem. Niemcy, kiedy podejdą do Warszawy od strony Pruszkowa, bombardować będą część obiektów, ale nie zbliżą się do tego miasta, będą musieli się od, dokonać odwrotu. Za rok powrócą. W sierpień piętnastego roku będzie końcem Imperium Rosyjskiego w Warszawie i będzie także wielką kompromitacją rosyjskich twierdz, bo praktycznie poza Modlinem, który bronił się piętnaście dni, twierdza Warszawa nie oddała ani jednego strzału. Możemy zobaczyć no, ogromną wewnętrzną salę, naprawdę wysoki, ponad dwumetrowy korytarz poterny właśnie prowadzącej do środka. No, mało jest takich potern zachowanych w fortach warszawskich. Jeszcze były wewnętrzne, zostały wysadzone. No i jest taka potężna jeszcze poterna prowadząca z Cytadeli Warszawskiej do nieistniejącego dzisiaj fortu Georgija. No, przejeżdżając Państwo metrem w kierunku placu Wilsona, przejeżdżacie Państwo pod tą poterną. Ona jest, została wykryta w trakcie budowy metra, ma trzysta metrów generalnie i tam raczej nie zachęcam do zwiedzania, bo częściowo jest kompletnie zalana, można wpaść w studzienki kanalizacyjne, które nas zakryją mniej więcej do tej połowy. No oczywiście cuchnie, a do tego no, zagrożenie opadów ceglanych, no bez hełmów to tam raczej nie wypada wchodzić. Rosyjska szkoła fortyfikacyjna, nieporównywalna w świecie, gdzie Prusacy budowali raczej bardziej twardo ciosane rzeczy, Rosjanom się chciało naprawdę. No a tym bardziej, że przecież tych fortec, tych inżynierów fortyfikacyjnych było tam naprawdę dużo. Wydawano mnóstwo prac na temat teoretyczne. Konstanty Wieliczko, generał Konstanty Wieliczko wybudował twierdzę Zegrze, też fascynującą, niepodobną do niczego w ogóle. Bardzo dużo jest fortów na Mazowszu, które generalnie mają kształt, który się nie powtarza nigdzie później. Tam obecnie Narodowy Bank Polski miał mieć główną bazę. Generalnie nic z tego nie wyszło. Obiekt jest pod absolutną kontrolą. Nie wiem, tam, yy, no po prostu yy, firmy ochroniarskiej jakiejś.
Czyją? Urzędu jakiegoś miasta?
Sowiecki jeniec umieścił inskrypcję Markow wojenno-pl, wojenno-pleny dziewięćset czterdzieści dwa czterdzieści cztery. W innym miejscu zobaczymy jeszcze jedną inskrypcję tego samego człowieka. Pamiętacie Państwo pianistę? Tak. Pianiście jest postać niemieckiego oficera kapitana Wilma Hosenfelda. Człowiek ten pracował na forcie Bema, zajmował się po prostu, prowadził punkt dla ozdrowieńców z Wehrmachtu, był oficerem od spraw wychowania fizycznego, po prostu rehabilitantem. Tutaj bardzo wielu żołnierzy, którzy no, przyszli z frontu wschodniego w stanie przerażającym zupełnie, uczyło się od nowa chodzić, uczyło się mówić. On tutaj prowadził z nimi zajęcia przez dwa lata rzeczywiście i to można, zachęcam do przeczytania Ich versuche jeden zu retten, czyli polskie wydanie. Staram się każdego uratować. No co, co by tylko nie być gołosłownym. Mówiłem Państwu o inskrypcjach rosyjskich. Bardzo proszę się przyjrzeć tutaj. dziewięćset dziewięć. Mamy niejakiego Ogloblina, tysiąc dziewięćset piąty. Także rzeczywiście, no nie wiem, no ciężko to jakoś wymyślić, co zrobić z takimi napisami. No uważam, że przede wszystkim trzeba je sfotografować, dokonać jakiejś dokumentacji wszystkich istniejących napisów na fortach. Proszę Państwa, no ja się natknąłem na, akurat na koszarach na Pradze jedenastego listopada na wpis też rosyjski dziewięćset trzynastego roku, ale ewidentnie w języku arabskim po prostu. No, jeden z muzułmanów zapewne służył i pozostawił po sobie tego rodzaju inskrypcje, tak jak, więc jak już mówiłem, no fajnie, że wandalizm tutaj <laughs> rzeczywiście był nieobcy. Rosjanom pozostawili po sobie takie pamiąteczki. No i tutaj właśnie bardzo fajne wywietrzniki. Nie wiem, czy tylko mi, czy także Państwu przypomina to troszeczkę jakiś po prostu okręt wojenny. Generalnie stosowano naprawdę bardzo fajne tutaj takie metody wywietrzania, wentylacji, fortyfikacji i tego rodzaju. To jest akurat, mam wrażenie, właśnie prochownia, jedna z prochowni. Były także oczywiście laboratorium amunicyjne w pobliżu i cała taka infrastruktura, do tego zabudowane to wszystko i co ciekawe w okresie międzywojennym pokryte siecią kolejek wąskotorowych. Wszędzie tutaj była kolejka, dojeżdżała do e, głównego tego pionu, przejeżdżała przez obok mostu i tam łączyła całą przestrzeń tej dzisiejszego Instytutu Wojsk Lotniczych i mnóstwa baraków. Rzeczywiście mapka też wywiadu A K zdradza, że nawet istniało połączenie kolejki wąskotorowej z Powązkowską bezpośrednio. Cała ta przestrzeń po prostu była wciąż w ruchu. Ten teren to jest nie tylko militaria, to są nie tylko obecność obiektów wojskowych, ale także sportowych oczywiście. I oczywiście lata dwudzieste tutaj już w tym momencie między właśnie linią kolei obwodowej a Fortem Bema powstaje cały gigantyczny kompleks C W K S Legia. Ten budynek jest właśnie z przełomu lat dwudziestych i trzydziestych. Jest zresztą świetny album zdjęć Warszawy z niemieckiego żołnierza, z niejakiego Joachima Gerke. Ten album został wydany kilka lat temu. Warto zajrzeć do tego albumu, a znowu zobaczycie tam Państwo ten budynek właśnie z tą numerkiem dziewiętnaście. To jest numerek jeszcze narysowany przed wojną. Na tle budynku stoi sobie tankietka polska, T K S. W czołgu siedzą roześmiani żołnierze Wehrmachtu. No i dobra zabawa.
Stoimy przy pierwszym cmentarzu muzułmańskim w Warszawie w tysiąc osiemset trzydziestym roku. Dla już rzeczywiście zwiększającej się liczby przyjeżdżających z Rosji, także i kupców muzułmańskich, ale też i głównie myślę, z myślą o żołnierzach. Rzeczywiście tutaj cmentarz ustanowiono. Wtedy zaczęto też masowo chować rosyjskich żołnierzy na cmentarzu wolskim. Miała tutaj podobno no, zamiar wpuścić przedsiębiorcę pogrzebowego w latach dziewięćdziesiątych i tutaj rzeczywiście on wszedł na ten teren, wylał ten betonowy podjazd i się okazało, że ma zamiar tutaj ustawić, no, bo zrobić po prostu dom pogrzebowy z chłodniami i tak dalej. No, zaatakował właśnie wtedy konserwator zabytków i oczywiście no, tak troszkę stuknął się w głowę. W związku z tym zabrał chłodnię przedsiębiorca i, i zniknął, podjazd został, a z cmentarza zostało niezwykle niewiele. No niestety no, na jego teren chyba no, nigdy nie pamiętam, żeby było jakieś wejście. Zachęcam do, że tak powiem, dociekania, co w Warszawie ciekawego się znajduje, a czego nie do końca pokazują przewodniki turystyczne. Raczej chyba tego elewatora na Kozielskiej to nie znajdziemy specjalnie w żadnym z nich. Podobnie jak większość fortów warszawskich, które tak, o których tak czasami sobie przypominamy, ale potem znów one popadają w taki, w taki troszkę marazm. No i oczywiście w, w paru rzeczy nie zobaczyliśmy. Koszary rosyjskie na Powązkowskiej, jeden z, ja wiem, no co najmniej kilkunastu rosyjskich koszarowców stojących dzisiaj w Warszawie przy Powązkowskiej czterdzieści cztery. No cmentarz właśnie już mówiłem o nim. Generalnie e, bardzo dużo rzeczywiście jeszcze takich pozostałości. Cmentarz e, wolski, prawosławny, gdzie można znaleźć właśnie bardzo ciekawe groby, czy to jakichś majorów placu Cytadeli Warszawskiej, czy to właśnie oberweterynarzy rosyjskiego garnizonu w Warszawie. No to jest dla mnie no po prostu kopalnia informacji. Na niektórych z tych grobów są zdjęcia. Zdjęcie rosyjskiego oficera, dziewięćset trzynasty rok, w białym takim nienagannym mundurze paradnym z czapeczką. Bardzo ciekawe. Dziękuję bardzo Państwu w takim razie i do zobaczenia.
No i my dziękujemy chyba przede wszystkim właśnie za, za świetną prelekcję.